Zanim zacznę komentarz pomeczowy, to chciałbym przede wszystkim złożyć kondolencje rodzinie tragicznie zmarłego naszego kibica i powiedzieć, że jesteśmy myślami z wszystkimi osobami, które przede wszystkim z rodziną, ale, ale też z całym środowiskiem. Bardzo nam przykro i, i my jako sztab, zespół, jeżeli będziemy tylko mogli w jakikolwiek sposób pomóc, to, to jesteśmy gotowi do tej pomocy. Jeszcze raz najszczersze kondolencje. A co do meczu, taki bardzo szarpany mecz. Myślę, że wiedzieliśmy, co jest atutem Stali Rzeszów, że ta, ten, ta faza przejściowa, ten atak szybki to jest bardzo trudny do powstrzymania. Otworzyliśmy się, źle zareagowaliśmy i, i w konsekwencji straciliśmy bramkę. Ale co mnie cieszy, to bardzo dobra reakcja zespołu. Yy, bardzo dobra akcja, po której strzeliliśmy wyrównującą bramkę i, i solowa akcja e, Śmigła i, i, i wygrywaliśmy. Szkoda, że, że straciliśmy bramkę w takich okolicznościach wyrównującą, ale to jest właśnie proza, proza życia, proza budowania zespołu w taki sposób, który od, od lat budujemy. Myślę, że w drugiej połowie nie zagraliśmy tak, jak chcieliśmy i nie stworzyliśmy tylu sytuacji czy okazji, żeby sobie dać szansę na coś więcej. A jeszcze sytuacja z, z naszym napastnikiem i nie, nie, byłem bardzo blisko, widziałem, dlaczego faulował. Wcześniej był pociągnięty za koszulkę, więc wywrócił się i przez to nastąpiła, nastąpił faul i no taka decyzja, już tego nie cofniemy, ale to, co działo się, ta gra jednego mniej przez prawie dwadzieścia minut, to chwała chłopakom, że, że ten punkt jest zdobyty, a jeszcze w końcówce mieliśmy właściwie wyborną sytuację Mateusza Stępnia. Ale nic, jedziemy dalej. Przed nami już czwartek kolejny mecz, bardzo trudny. Zbieramy się jak najszybciej sobie, jutro regeneracyjny trening i pracujemy na to, żeby z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień ten, ten zespół jeszcze lepiej funkcjonował. Dziękuję.
Trenerze, ostatnie spotkanie ze Stalą Rzeszów ligowe. To była całkiem inna drużyna, inny trener, całkowicie inny, inni zawodnicy. Jak dla pana, w pana odczuciu ta drużyna ewoluowała?
Ma pan chyba nie za dobrą pamięć, bo ostatnio grałem z...
Jeszcze pucharowy, ja mówię, mówię, mówię o ligowym.
Tak, <laughs> ligowym, tak. No to oczywiście w pucharze przegraliśmy, Stal Rzeszów nas ograła wtedy. Ale ja to powtórzę to, co, co widzę, obserwuję od, od pewnej chwili czy pewnego momentu. Ten zespół jest bardzo euforyczny, grającym zespołem, nakręconym do przodu. Ta faza przejściowa jest faktycznie na dobrym poziomie. Zawodnicy bardzo podejmujący ryzyko w grze, gdy posiadają piłkę. Do tego doszedł napastnik, który jest skuteczny, doświadczony, trochę inaczej wygląda niż jeszcze dwa trzy miesiące temu. Widać efekty tego, tej zmiany. Doświadczony bramkarz, czego nie było wcześniej w Stali Rzeszów i, i też wyraźnie pomaga tej drużynie. I jeżeli ktoś myśli, że to jest zespół do ogrywania, to się bardzo myli, bo to jest drużyna, która, my mówimy, że młoda, ale proszę zobaczyć, ci młodzi zawodnicy już mają po sześćdziesiąt meczy na poziomie pierwszej ligi. To przy tym zdobywaniu doświadczenia i tej takiej energetyczności w grze, to jest bardzo niebezpieczny zespół, który dzisiaj to pokazał, ale też pokazał nieraz i na innych przeciwnikach. Wracając do pytania, jest to inny zespół? Zdecydowanie, ale też no, można wykorzystać pewne sytuacje, tak jak my dzisiaj wykorzystaliśmy. Ta młodość też no, powoduje właśnie takie rzeczy, jakie, jakie dzisiaj my mogliśmy wykorzystać. Myślę, że Stal Rzeszów idzie w jasnym, określonym kierunku. Ja mam dzisiaj dużą przyjemność, że, że nie przegrałem, bo właściwie chyba tylko raz było to mój, moim udziałem w, eks, w lidze, a tak to przeważnie tutaj na tym stadionie przeciwko Stali Rzeszów w trochę innych barwach yy, wygrywali. Ale yy, życzę jak najlepiej całemu środowisku, drużynie, a przede wszystkim trenerowi Zobowi.
Dobry wieczór, panie trenerze. Rafał Waszkiewicz, Radio Gol. Ja mam pytanie, czy jest pan zadowolony z, tej, z tego remisu, czy jednak jest niedosyt, że nie ma tych trzech punktów, patrząc na przebieg tego spotkania?
Trzeba obiektywnie powiedzieć, że mieliśmy zły moment w drugiej połowie. Takie dziesięć, piętnaście, nawet dwadzieścia minut, a potem graliśmy w yy, jednego mniej i, i dosyć mocno Stal Rzeszów naciskała. Jest, jest niezadowolenie, bo mamy sytuację Mateusza Cholewiaka na trzy jeden. Oczywiście potem bardzo dobrze pomógł nam Michał Perfel w pewnych sytuacjach.
Myślę, że jest niedosyt, bo w tej końcówce meczu Mateusz mógł to zamknąć, ale punkt trzeba przyjąć z pokorą i, i tak to robimy. To jest nowy zespół. Odeszło osiemnastu zawodników. Doszedł do nas poniedziałek Filipe i, i jest bardzo duża różnica w naszym y, funkcjonowaniu, jeżeli chodzi o środek pola, a myślę, że z dnia na dzień, jeżeli będzie jeszcze lepszej formie fizycznej, to będzie to jeszcze lepiej widać. Trzeba ten punkt szanować. Stal Rzeszów, ten, ten teren nie jest łatwy. Wiadomo, że chciałoby się trzy, ale na koniec jest jeden i tak do tego podchodzimy.
Dziękuję. Jeszcze jedno pytanie. Czy będą jeszcze jakieś transfery w Puszczy, czy jednak ta kadra jest zamknięta?
Nie, no ja liczę, że, że jeszcze ktoś się pojawi. Myślę, że tutaj nie myślę o zawodnikach uzupełniających, ale o piłkarzach, którzy będą wzmocnieniem. My mamy określony budżet. Zeszliśmy na pewne finansowanie i, i, i tego się trzymamy, ale w, ta kadra potrzebuje jeszcze, nawet ilościowo, ale nie patrzymy w ogóle na ten, na ten aspekt. Interesuje mnie jakość, jakość, która pomoże zespołowi zafunkcjonować, nowemu zespołowi, powtarzam, budowanemu e, całkowicie od, od nowa, właściwie z czterech czy pięciu zawodników, którzy w tym, w tym zespole grali. Liczę na to, cierpliwie czekając, e, że stanie się to prędzej czy później.
Są już jakieś nazwiska, czy na razie nie ma żadnych rozmów?
Sieci tu <laughs> na sali spec od nazwisk, ale całkiem poważnie jesteśmy zainteresowani. To jest taka praca, że, że no cały czas się coś dzieje, ale to my musimy być przekonani o tym, że, że raz nas stać na takie ruchy, dwa, że ten zawodnik będzie u nas mógł funkcjonować, czy pomoże zespołowi. I proszę mi uwierzyć, w pewnych określonych realiach organizacyjno-finansowych nie jest to łatwe, ale bardzo dużo wysiłku robimy, żeby tak się stało, żeby dać temu zespołowi jeszcze taki impuls, w którym my trochę od tego, tych dolnych rejonów tabeli się oddalimy.